Bardzo dziękuję, Panie, że mogę tu stać, Panie. Znasz moje serce, Panie. Wszystko, Panie, wiesz o nas. Tylko przed Tobą, Panie. Możemy stać, możemy powiedzieć to, co tak bardzo, tak bardzo nam przeszkadza w życiu, Panie. A też dziękuję Ci, Panie, za to, że w dniu dzisiejszym mogę podzielić się tym, co położyłeś na moje serce, Panie. Tym, co rozbrzmiewa w moim sercu, Panie, co czasem nie pozwala mi spokojnie spać, Panie. Daje wiele do myślenia, ale też, Panie, wierzę, że patrząc na Ciebie, Panie, na to, co się wydarzyło na Golgocie, Panie, moje życie ulega zmianie, moje życie i życie moich braci, Panie, jest podporządkowane wszystkiemu temu, co nam zostawiłeś. Za to Ci chcę dziękować i dzielić się tym słowem w imieniu Jezusa Chrystusa. Umiłowani w Jezusie Chrystusie, dla którego imienia się tutaj zebraliśmy, mam nadzieję, tylko i wyłącznie to jest dzisiejszym przywilejem, nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia, gdy zwracamy się do Niego w modlitwie, wtedy, gdy łączymy się w modlitwie, jesteśmy chwalcami naszego Pana. Oddajemy Jemu cześć przez modlitwę, oddajemy Jemu chwałę, bo nic innego nie możemy Mu dać. Tylko stać, rozłożyć ręce, Panie, i dziękować Ci za wszystko, co nas spotyka. A ja dzisiaj chcę się dzielić taką refleksją na temat drogi. Przeczytam z Ewangelii Świętego Mateusza, 7 rozdziału, 13 i 14 werset. Wchodzicie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Pamiętam jeszcze, może znów kiedyś będziemy w Bieszczadach, kupimy ten plakat, który pokazuje tą wąską drogę, jak trudno ją zauważyć w życiu. Bo ja odebrałem takie słowa, że aby wejść na tą drogę, musimy się pokłonić przed Panem. Bo wejście jest bardzo, bardzo, bardzo wąskie i potrzebujemy prowadzenia Ducha Świętego, aby tam trafić. Wiecie, aby mówić o naszym Zbawicielu Jezusie Chrystusie, o Jego bytności w naszym życiu codziennym, musimy wstąpić na tę drogę. Aby to, co o Nim mówimy, to, czym się dzielimy, było prawdą, nie było zafałszowane.
W Ewangelii Świętego Jana w 14 rozdziale czytamy takie słowa. Ja jestem, może nie będę czytał tego, co przepisałem, bo mógł się zakraść błąd. 14 rozdział i 6 werset Ewangelia Świętego Jana. Odpowiedział mu Jezus: ja jestem drogą i prawdą i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. A jak często słyszymy w tym świecie, który nas otacza, walcz o swoje, bądź nieustępliwy, pnij się w górę, po trupach do celu. Pamiętaj, wygrywa tylko silny. To są prawa, które nas otaczają. To są prawa, które nie są dane nam przez naszego Pana. Wielu z nas, podejrzewam, że wszyscy, którzy się znajdą, to są tylko moje takie spostrzeżenia, że każdy z nas żył w tym świecie. Każdy z nas doświadczył tej pogoni, tej ucieczki tych, którzy prowadzą, tych szczurów, których goniliśmy. To bałwochwalstwo, które nas otaczało. Ja ze swojego życia pamiętam, że miałem taki nawyk, że jak chciałem z domu wyjść, to szedłem załatwiać pewne sprawy. I chociaż miałem jakieś tam podrzędne stanowisko, nie musiałem tego robić, zawsze brałem połówkę, mówię, a bez wódki to nie rozbierz, tak? Zawsze gdzieś szukałem pretekstu, aby zabłysnąć, aby pokazać, jaki jestem mądry, jaki jestem przemądrzały, jak wiele umiem, tak? A szczególnie na kolei. Nikt mi nie podskoczy, bo ja zawsze wiedziałem, co jest co. Zawsze ja byłem tym, który potrafił też tych ludzi, którzy przychodzili, prosili, odesłać z kwitkiem, tak? Bo to ja, mój podpis jest ważny w tym wszystkim. Takie było moje życie, dopóki nie poznałem Jezusa Chrystusa. Moje życie było pełne rozterki, pełne załamania, dlatego że szedłem tą szeroką drogą. Wygodnie się szło, wkoło byli koledzy, można było gdzieś do kogoś się podczepić, można było być innym, można założyć było maskę, można było mieć łuski na oczach, tak? Na czyjeś nieszczęście, na czyjeś, nikomu nie współczuć. Ważny byłem ja i ważne było to, co się dzieje wkoło mnie, a nie wkoło innych. Nie potrafiłem współczuć, zawsze znajdowałem gorszych od siebie. I myślę, że wielu z nas tak to przechodziło w życiu. Nie ma czego się wstydzić, bo takie było nasze życie. Takie było takie pospolite, szare życie tego, który idzie szeroką drogą, tak? Grają mu z każdej strony, jest wesoło, bo wkoło są tacy sami jak ja, niczym się nie różnimy. A potem, gdy byłem już na tym marginesie tego życia, nawet już nie szedłem środkiem tej drogi, tylko poboczem. Już poboczem szedłem, tak? Już nawet z tej drogi mnie wyrzucili na bok. Bo diabeł się cieszył, że coraz niżej, coraz niżej, coraz gorzej, wreszcie do rowu, w bagno, w dół. Ale był też ktoś, kto pozwolił mi się z nim spotkać na Golgocie.
Pozwolił mi zobaczyć siebie, jaki byłem wtedy, gdy On cierpiał za mnie. Chcę o tym mówić dalej, gdy tak naprawdę rozliczymy się ze swoim życiem, gdy spojrzymy wstecz, co się wydarzyło, dlaczego ta droga była taka wspaniała, to zrozumiemy, że lepiej stąpić, oddać swoje życie, stare życie przed Jezusem, stanąć, powiedzieć: Panie, wybacz. A wtedy usłyszymy te słowa: Ojcze, wybacz mu, bo nie wiedział, co czyni. Ja za niego poniosę to, co on powinien ponieść czyli tą śmierć, tak? A w nim odnajdujemy zbawienie, w nim odnajdujemy radość życia, nowego życia, życia pełnego radości, mimo troski, mimo trudu, mimo że ta droga nie jest taka, <clears throat> nie jest prosta. Wiecie, bo droga jest tak narysowana tak, gdy patrzymy na ten obraz. Ale przecież droga z Jezusem Chrystusem jest prostą drogą. Tak? To jest wyobraźnia, tylko że my tam się nam wydaje, że idziemy tak. Przecież jeśli stawiamy kroki w to miejsce, w którym stanęły Jego stopy przebite, to idziemy drogą już przez Niego wypracowaną dla nas. A jakże często staramy się iść po swojemu. Stoi przed wami taki, który starał się załatwić pewne sprawy po swojemu. I powiem wam, że to dzisiejsze spotkanie poranne i ten czas tutaj dzisiaj Bóg przygotował dla mnie. Słowo, które usłyszałem, odebrałem, jakby to było uderzenie w moje serce. To mówię do ciebie. Bo trzeba wreszcie zrozumieć, że przynajmniej ja, że po swojemu nic nie załatwię. Słyszałem takie mądre słowo. Mojżesz też stał nad brzegiem i bał się uczynić pierwszy krok. Ale gdy zrobił ten krok, zobaczył, że Bóg się zatroszczył. Że idzie tam, gdzie go Bóg prowadzi, że Bóg mu przygotował drogę. A nam przecież Jezus na krzyżu umierając powiedział: weź mój ciężar, a jestem słodki i lekki, tak? Wtedy, gdy oprzesz się o mnie. Wiecie, co innego napisałem, a co innego mówię, ale chcę mówić to, co gra w moim sercu. To są prawa, które obowiązują w dzisiejszym czasie. Prawa szerokiej drogi, gdzie nie obowiązuje żaden kodeks moralny. Pogoń za dobrobytem, która prowadzi donikąd, bo wciąż jest nowy cel, więcej i więcej pieniędzy, nowa żona, nowy dom, nowe towarzystwo, nowy samochód, to wszystko ten świat nam oferuje, kredyty, wiesz, po to, aby tylko być zafascynowany tym, że coś nowego jest przede mną. Nowe się pokazuje, ja muszę to mieć. Taki ten świat jest. Tak trudno się tego wyrzec. Tak trudno.
Ludzie wpajają sobie do głowy, że dziś, aby cokolwiek osiągnąć, trzeba zapomnieć o tym, co powinno cechować prawych i żyjących według Bożych praw. Słyszymy tak: przyjaźń precz, lojalność. Cóż po lojalności? Po co? Muszę być lojalny względem innych, tak? Nie mogę ich okłamać, nie mogę ich oszukać. Muszę być względem nich, no tak jak bym chciał, żeby oni byli według mnie, tak? A ja chcę żyć łatwiej, chcę na skróty to życie przeżyć. Współczucie? To dla słabeuszy. Ten świat tego nie toleruje. Dla współczujących nie ma miejsca. Dziś liczą się tylko twardzi i nieustępliwi. Kto jest słaby, ten jest zepchnięty i skazany na porażkę. Byłem słaby, byłem zepchnięty. Wydawało mi się, że <clears throat> nie potrafię nic, że nie dam rady wychować swoich dzieci, że nie potrafię im zapewnić dobrobytu. Tak wielu z nas zrezygnowało z pewnych rzeczy po to, aby poczuć się dowartościowany, aby nie przeciążać swojego umysłu, nie robić niczego wbrew sobie. Kto jest słaby, ten jest zepchnięty i skazany na porażkę. To mogę powtórzyć jeszcze raz. Wielu takich widzimy, co chodzą po ulicach, co przychodzą na kościół uliczny, co spotykamy ich na przystankach autobusowych z reklamówkami, z tobołkami. Ci ludzie są widoczni, im się wydaje, że oni są niewidoczni. Ja, który to przeżyłem, widzę tych ludzi na przystankach, widzę ich w tramwaju, widzę w autobusie, gdy śpi, gdy czeka do końca przystanku i nie wysiada. Bo szuka schronienia, szuka ciepła, szuka też kogoś, kto mu powie o miłości Bożej. Lecz Słowo Boże mówi, że właśnie tacy odtrąceni, samotni, oszukani przez ten pędzący świat podejmują decyzję pójścia za Jezusem Chrystusem. Stary Testament mówi o apostołach, <clears throat> mówi nam o Mateuszu, który wstał, poszedł za Jezusem. Wiele jest przykładów w Nowym Testamencie o ludziach, których na Jezusa słowo pójdź za mną wstawali, szli. Tak? Ale jak wielu odpadło. Gdy zobaczyli, że ta droga wcale nie jest taka łatwa. Gdy trzeba żyć według tego, co mówi Boże Słowo. Podejmują decyzję. Ludzie tacy, którzy <clears throat> wyrzekli się tych swoich chęci, podejmują decyzję pójścia za Jezusem Chrystusem. Wielu z nas podjęło taką decyzję o naśladowaniu Jezusa Chrystusa, o wejściu na tą wąską drogę, gdyż Jezus stał się wyraźniejszy w życiu tych, którzy spotkali się z Nim pod krzyżem Golgoty.
Wtedy właśnie widzimy naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wtedy widzimy, co uczynił dla nas. Wtedy stajemy się Jego uczniami. Ta droga od początku nie jest taka prosta, bo wiele rzeczy nas przytłacza, ale w oparciu o to, co On mówi, o Jego deklarację, o to, co usłyszeliśmy w Słowie Bożym, gdy czytamy Kazanie na górze, gdy wgłębiamy się w to Słowo, w listy Pawła, Piotra, Jakuba, gdy staramy się wdrożyć się w to wszystko, iść tym torem, to wcale nie jest łatwe. Tak trudno jest nieraz, a będzie łatwiej, idę po swojemu. A potem się okazuje, że wcale nie jest łatwiej, a wręcz przeciwnie, jest jeszcze gorzej. I co wtedy nam zostaje? I wielka łaska Pana, gdy przysyła do nas braci, siostry, gdy napomina nas. Tak? To jest bolesne słuchać, jak ktoś mówi ci, że no widzisz, ja to widzę. Dziękuję Panu za to, że są tacy ludzie, których On używa w moim życiu, którzy przychodzą, którzy... To jest bolesne, wiecie? Ale nauczyłem się, że trzeba wysłuchać tego, co inni mają do powiedzenia. Jeśli wiemy, że to jest od Ducha Świętego, że Duch Święty tę osobę prowadzi, to staramy się, przynajmniej ja, przyjąć to do swojego serca. Spotkamy się pod krzyżem Golgoty. To są wezwania Jezusa dla wszystkich tych, którzy chcą kroczyć Jego drogą. Pozwolę sobie przeczytać werset z listu do Galatów, drugi rozdział, 20 wers. Mówi tak. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował, wydał samego siebie za mnie. To jest to spotkanie. I wtedy, czy ty chcesz, żeby Jezus Chrystus zamieszkał w twoim sercu, czy też przyszedłeś pod wpływem emocji po to, żeby poczuć się lepiej, po to, żeby zaimponować innym, że nie jestem gorszy od nich. Czy ten świat, ten pędzący, bo ta droga, szeroka droga jest <clears throat> bardzo bliska tej wąskiej drogi. Wystarczy krok, aby na nią z powrotem wejść. Bo tam jest reklama, tam jest hałas, tam jest śpiew, tam kroczą ludzie Niby o szlachetnych sercach, niby cierpliwi, niby dobrzy, a tak naprawdę ludzie, którzy nie znają Jezusa Chrystusa. A myśmy, ci, którzy oddali Mu swoje życie, stanęliśmy pod krzyżem, widzieliśmy, co uczynił dla naszego życia. Jak bardzo nas zmienił, jak bardzo nas zmieniło to spotkanie. Tymoteusz, w liście do Tymoteusza <clears throat> Paweł pisze tak, pierwszy rozdział, 15 werset. Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. I to mówi apostoł Paweł. Apostoł, który napomina, który mówi, że jego życie jest podporządkowane Bożej woli. Idzie za głosem Ducha Świętego. Kto to mówi? Ktoś, kto był pogromcą chrześcijan, ktoś, kto... Ale ten ktoś spotkał Jezusa na swojej drodze. Stanął pod krzyżem. To spotkanie na pustyni, w drodze do Syrii, to było spotkanie Pawła z Jezusem Chrystusem, z Jezusem ukrzyżowanym. Tam nie przyszedł do niego Jezus, który go przytulił, ale przyszedł Jezus z przebitymi dłońmi, z przebitym bokiem, z przebitymi nogami. Ten, który zszedł z krzyża po to, aby powiedzieć nam, że On za nas umarł, za każdego grzesznika. I każdy z nas, który popełnia błędy, wciąż go rani. Wciąż i wciąż sprawia mu ból. I nawet ten apostoł, ten, który zostawia nam tak wiele do tego, abyśmy nasze życie uległo zmianie, mówi, że on jest pierwszym grzesznikiem. Tak, dlatego, że nie ani jednego sprawiedliwego. Też to mówi o tym Słowo Boże. Bóg przybył do nas grzesznych w gościnę. Przychodzi do nas, aby nas zbawić, aby nauczyć, wspierać i troszczyć się o siebie nawzajem. On nas otacza ojcowską miłością i troszczy się o nas. Tak, kochani, wszędzie tam, gdzie zbierają się ludzie dla Jego imienia, Bóg przychodzi do grzeszników w gościnę. Przychodzi do grzeszników w gościnę. Otwierajmy serca dla tego, który przychodzi w gościnę, jeśli są zamknięte. A jeśli jesteśmy razem z Nim, to wiedzmy, że jesteśmy dziećmi Bożymi, dziećmi pełnymi miłości, miłości, którą powinniśmy dzielić z innymi, który powinniśmy otaczać tych, którzy mają się źle, mamy się wstawiać za nich.
Mamy błogosławić, mamy otaczać ich Bożą miłością. Bo Bóg jest duchem, a właśnie takich ludzi, którzy w pełni Mu zaufali, którzy w pełni oddali Mu swoje życie, posyła, abyśmy byli wstawiennikami za tymi, którzy źle się mają. Bo czyż i na nas nie ma wpływu to, że Bóg Jezus do człowieka grzesznego przyszedł w gościnę? Do mnie, do ciebie, do ciebie. Kiedyś <clears throat> nawet nie wiedzieliśmy, że taki dzień nastąpi, a gdy przyszedł, zapukał, gdy otworzyliśmy mu serce, przyszedł do nas w gościnę. Pokazał nam, co musimy uczynić, aby to serce było gotowe na to, aby On w nim zamieszkał. Bo jeśli <clears throat> zasiądzie na naszym tronie, to ten tron musi być wolny tylko dla Niego. Nie ma miejsca na to, żebyśmy siedzieli sobie wtedy i my razem z nimi byli sami dla siebie podporą, a czasami <clears throat> zapominamy, że to On jest tym, który powinien być na tym tronie najważniejszy. Filipian 2:5 czytamy takie słowa. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie. Wtedy, gdy przychodzimy do brata, gdy pada takie słowa, przywitajcie się, tak, powiedzcie sobie coś dobrego. Bo jeśli w moim sercu mieszka Jezus Chrystus i w twoim Jezus Chrystus, to kto cię przytula? Pomyśl o tym, do kogo się zbliżasz, z kim do kogo się przytulasz. Przecież Jezus Chrystus mieszka w jego sercu i w twoim, bo On się przytula do Jezusa i ty się przytulasz do Jezusa. Jesteśmy jedno w Jezusie Chrystusie. I w Nim oddarujemy radość. Jak wielką radością jest to, że <clears throat> możemy mówić o Jego miłości. Możemy oddawać Mu to w porannych podziękowaniach, wieczornych. Możemy Go wielbić. Mój numer telefonu do Boga nigdy się nie zmienił od chwili, gdy poznałem ten werset 50:15 w psalmie. Wzywaj mnie w dniu niedoli, ja cię wybawię, a ty mnie uwielbisz. On nic więcej nie chce od nas. On chce nas tylko uwielbić. Znaczy my chcemy Go uwielbić, a On nam daje wszystko, On nas zaopatruje. Daje nam wspaniałe rady, z których powinniśmy korzystać poprzez ludzi. Przychodzi nam ze swoim słowem. Jeśli nie przez Biblię, to odbieramy to przez sen, przez braci. Napomina nas, karci nas. Ale dlatego, że troszczy się o nas, że daje nam swoją miłość. To jest prawdziwa ojcowska miłość.
Nie gardźmy Jego miłością. Nie próbujmy czasami spróbować. A może tak jedną nogą stanę na tej dobrej drodze, będę tak szedł sobie. Zawsze takie próby chodzenia okrakiem kończą się tragicznie. I takiego bądźcie względem siebie usposobieni, jakie było w Chrystusie Jezusie. Tymi słowami chciałem zakończyć, gdy chciałem te krótkie słowo, tym krótkim słowem się z wami podzielić, ale tutaj będąc, chciałbym przeczytać na koniec psalm, który mówi o tym, kim jest nasz Bóg. Tutaj ten, co warownym grodem jest nasz Bóg, psalm 46. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Przeto się nie boimy, choćby ziemia zadrżała i góry zachwiały się w głębi mórz. Choćby szumiały, choćby pieniły się wody, choćby drżały góry z powodu gniewu Jego. Sela. Jest rzeka, której nurty rozweselają miasto Boże, przybytek święty Najwyższego. Bóg jest w nim, nie zachwieje się. Bóg wspomoże go przed świtem. Wzburzyły się narody, zachwiały się królestwa. Odezwał się głosem Twoim i rozpłynęła się ziemia. Pan zastępów jest z nami, warownym grodem jest nam Bóg Jakuba, Sela. Pójdźcie i zobaczcie dzieła Pana, który czyni dziwne rzeczy na ziemi. Kładzie kres wojnom, aż po krańce ziemi łamie łuki i kruszy włócznie. Poza ogniem pali. Przestańcie i poznajcie, że jam Bóg, wywyższony między narodami, wywyższony na ziemi. Pan zastępów jest z nami. Warownym grodem jest nam Bóg Jakuba. Chowajmy się w tym grodzie. Idźmy pod ochronę Jego. Bo jeśli oddałeś swoje życie Jezusowi Chrystusowi, jeśli uwierzyłeś, że On umarł za ciebie na krzyżu, to wiara ta, wiara w Jego słowa, wiara w to, co nam zostawił, sprawia, że On rozbija wkoło ciebie obóz warowny, że żadna strzała go nie pokona, żadna ognista strzała, żadne podszepty. Nie będziemy zwracać na to uwagi, bo zawsze powiemy: Jezus Chrystus jest moim Panem, umarł za mnie. Jeśli diabeł przychodzi, cię oskarża, to co mogę powiedzieć? Tak, wiem, taki byłem. Taki byłem, oczywiście. Ale Jezus Chrystus umarł za mnie. Jego krew mnie oczyściła. Niech ta świadomość tego, że Jego krew jest dla nas cennym darem, który nas oczyszcza, który nas prowadzi do zbawienia, do życia wiecznego, wykonała się wtedy, gdy stanęliśmy pod krzyżem na Golgocie. Gdy zobaczyliśmy, że to my byliśmy sprawcami tego, że zawisł na krzyżu. Niech wam dobry Pan błogosławi. Amen.